Na początku grudnia radny Sejmiku Wielkopolskiego zgłosił poprawkę do projektu budżetu zakładającą modernizację pracowni cytostatyków w Szpitalu Specjalistycznym w Pile na kwotę 1 700 000 złotych. Głosami radnych Koalicji Obywatelskiej i SLD Lewica Razem została ona jednak odrzucona.
Hipokryzją jest z jednej strony krytykowanie rządu, że rzekomo nie daje na onkologię, a z drugiej strony głosowanie przeciwko walce z rakiem w północnej Wielkopolsce, bo jak sobie przeanalizujemy, proszę Państwa, wszelkie dane, to wzrost wydatków na służbę zdrowia, w tym na onkologię za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości jest znaczny.
Jak jednak przekonują radni Koalicji Obywatelskiej, w przyszłorocznym budżecie znajdą się pieniądze dla pilskiego szpitala. Zdaniem Henryka Szopińskiego zgłoszona poprawka miała wymiar czysto propagandowy.
Chcemy, żeby ta pomoc nie obejmowała tylko tej pracowni cytostatyków, ale też była jakby w szerszym zakresie, bo te potrzeby są większe i chcielibyśmy, żeby wspólnie może stworzyć taki harmonogram zadań, nie tylko na ten rok, ale w dłuższym okresie, żebyśmy mogli objąć szerszą pomoc, nie tylko dotyczącą tego laboratorium.
Sejmik na ostatnich obradach przyjął za to stanowisko dotyczące podziału środków w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Zarzucono w nim m.in. brak przejrzystych zasad przyznawania pieniędzy.
Kilka miliardów złotych z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych zostało podzielone właściwie bez żadnych kryteriów. To po prostu w sposób uznaniowy, według naszej oceny bardzo polityczny.
Radni wojewódzcy zaapelowali do premiera o wskazanie jasnych kryteriów podziału oraz wstrzymanie wsparcia do czasu rozstrzygnięcia sprawy przez odpowiednie organy. Takiemu stanowisku sprzeciwiają się niektórzy samorządowcy. Zaznaczają, że środki są już na kontach gmin i ruszyła procedura przetargowa.
Widać wyraźnie, że te środki są przekazywane na potrzeby bieżące, czyli na kanalizację, na drogi, nie na zjeżdżalnię, czy różnego rodzaju inne zachcianki, które nie mają nic wspólnego ze wsparciem bieżących potrzeb mieszkańców.
Bo zdaniem samorządowców, którzy otrzymali wsparcie, pieniądze te powinny być przeznaczone właśnie na takie inwestycje i trafiać do małych gmin i powiatów, które znacznie gorzej radzą sobie z ekonomicznymi skutkami pandemii.
Więcej na ten temat w otwartej antenie, której gościem będzie radny województwa wielkopolskiego Adam Bogrycewicz.